Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że im więcej się uczysz, im więcej czytasz, im więcej robisz fajnych rzeczy, które wpływają na twój rozwój, tym mniej po prostu wiesz? I poznaj dziś Michała, trzydziestoletni specjalista I T, który od lat pasjonował się po prostu pasjonował się po prostu samorozwojem, czytał wszystkie bestsellery, uczestniczył w niezlico-, niezliczonych szkoleniach, słuchał miliona podcastów, a mimo to czuł się coraz bardziej zagubiony. Dlaczego? Bo wpadł w pułapkę paradoksu Sokratesa. I dziś porozmawiamy o tym, jak paradoks Sokratesa wpływa na naszą drogę i jakby zastanowimy się, co to jest i co możemy z tym zrobić. Więc Michał przez lata gromadził wiedzę, jak po prostu kolekcjoner znaczków. Każda nowa książka, każde szkolenie dawało mu poczucie postępu, ale z czasem zaczął zauważyć, że ta wiedza nie przekłada się na realne zmiany w jego życiu, ponieważ nie wprowadza jej w praktykę i wręcz przeciwnie, właśnie czuł się coraz bardziej przytłoczony i niepewny. I zanim opowiem Ci, co pomogło naszemu Michałkowi przełamać ten impas, to wyjaśnijmy, czym właściwie jest ten paradoks Sokratesa i jak wpływa na nas. I definicja. Wiem, że nic nie wiem, czyli im więcej wiemy, tym bardziej zdajemy sobie sprawę z ogromu wiedzy, której jeszcze nie posiadamy. I po prostu sprawa wygląda tak, że im więcej książek przeczytasz, tym bardziej wydaje ci się, że jesteś głupi, bo po prostu z każdą nową książką wydaje ci się, że tej wiedzy jest coraz więcej i te kurde drzewo genealogiczne tych książek się po prostu rozrasta i to jest po prostu nieosiągalne przeczytać wszystkie książki, więc po prostu z czasem wiesz po prostu, że nic nie wiesz. Druga sprawa, czyli i drugi problem w sumie, czyli takie przytłoczenie. Nadmiar inf-, informacji może prowadzić do paraliżu decyzyjnego. Iluzja wiedzy, gromadzenie informacji nie zawsze przekłada się na mądrość, czy po prostu umiejętności, bo trzeba to, mówię, wprowadzić w praktykę. Perfekcjonizm, ciągłe poczucie niedoskonałości może hamować działanie i zagubienie celów. W natłoku informacji łatwo stracić z oczu, po co właściwie się rozwijamy. Ale wróćmy do Michała. Jego moment przełomowy nastąpił, gdy przypadkiem trafił na warsztaty z filozofii praktycznej i tam poznał coacha, czyli Annę, która pomogła mu zrozumieć, że prawdziwa mądrość to nie tylko wiedza, ale też umiejętność jej zastosowania. I to doświadczenie mu uświadomiło kilka kluczowych rzeczy, a mianowicie, że wiedza bez działania jest po prostu bezużyteczna. Nie chodzi o to, by wiedzieć wszystko, ale by wiedzieć to, co jest naprawdę ważne i to, co jest po prostu kluczowe. I samorozwój to jest proces, a nie cel jakby sam w sobie. To jest coś, do czego dążymy. To jest cały czas nasza droga i ta linia mety z każdym naszym postępem się coraz dalej przesuwa, bo po prostu jakbyśmy doszli do mety, to już byłby koniec, by była nuda. A tak to nie ma nudy, bo po prostu meta się cały czas odsuwa przez to, że to jest proces, a nie cel sam w sobie. I świadomość własnej niewiedzy może być początkiem prawdziwej mądrości. To też jest bardzo ważne, ale I ostatnia rzecz, że ważniejsze od gromadzenia informacji jest zadawanie właściwych pytań. Więc jak Ty możesz wykorzystać paradoks Sokratesa na Twoją oczywiście korzyść? Praktykuj refleksję, czyli regularnie zastanawiaj się, jak możesz zastosować zdobytą wiedzę, a nie, że po prostu czytasz i finito. Wybieraj jakość, a nie ilość i skup się na kilku kluczowych obszarach, zamiast próbować ogarniać wszystko. Działaj małymi krokami, wprowadzaj zmiany stopniowo, że tak powiem, nie czekając na idealne przygotowanie albo na idealny moment, bo nie wiesz co, taki moment nigdy nie nadejdzie. Ucz się przez doświadczenie. Wiedza z książek jest bardzo cenna, ale nic, nic a nic nie zastąpi praktyki. I bądź otwarty na niewiedzę. Traktuj ją jako szansę na naukę, a nie jako porażkę. I pamiętaj, że prawdziwy rozwój osobisty to nie tylko gromadzenie wiedzy, ale przede wszystkim jej mądre wykorzystanie i ciągłe kwestionowanie własnych założeń. I to też nie jest z kolei druga skrajność, czyli że przeczytasz jedną książkę i już się czujesz Bogiem po prostu samorozwoju i panem tego świata. I Michał, zainspirowany warsztatami i rozmowami z Anną, zmienił swoje podejście do samorozwoju i zamiast pochłaniać kolejne książki, zaczął regularnie zastanawiać się, jak może wykorzystać w praktyce to, czego się nauczył. I zaczął też więcej eksperymentować i uczyć się na własnych błędach. Z czasem zauważył, że choć wie mniej na przykład, bo zamiast czytać na przykład trzy książki tygodniowo, czyta jedną, ale jakby wprowadza to w praktykę, ale czuje się bardziej pewny siebie właśnie przez to i bardziej skuteczny w działaniu, bo nabywa nowe umiejętności, a nie tylko kuje teorię. Więc czy ty jesteś gotowy spojrzeć na samorozwój przez pryzmat paradoksu Sokratesa? Jakby pamiętaj, że przyznanie się do niewiedzy może być początkiem prawdziwej mądrości. Ja na przykład przeczytałem bardzo dużo w tym roku książek, bodajże około osiemdziesiąt i uważam, że ten paradoks Sokratesa jest dotkliwy, bo jakby z każdą książką masz parcie na coraz więcej. Po prostu nie dość, że chcesz się więcej dowiedzieć, szukasz prawdy szeroko pojętej i po prostu chcesz mieć coraz więcej tipów, które możesz w swoim własnym życiu wprowadzić. I na przykład czytasz sobie takie coś, to ma trzysta ileś dwadzieścia stron i ty tylko z tego, siła samodyscypliny na przykład, i ty tylko chcesz z tego wyjąć jedną rzecz, bo wiadomo, tu jest bardzo dużo rzeczy, ale na przykład dla ciebie kliknie dzisiaj jedna rzecz, a jakbyś to przeczytał za rok, dwa, to bum, masz kolejną praktyczną rzecz, więc to jest właśnie niesamowite. No, następnym razem, gdy poczujesz się przytoczony ilością informacji w procesie samorozwoju, po prostu zapytaj się, co, się, co z tego, czego się nauczyłem, mogę dziś zastosować w praktyce, bo po prostu to może być taki klucz do przełamania impasu i prawdziwego ruszenia z miejsca. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, zostaw suba. Ja się żegnam. Do następnego.